Hejka, zaczynamy vlogmas dzień drugi. Słuchajcie, jest środa, godzina 7:40, bodajże 2. Ja muszę wychodzić już szybko. Mam dzisiaj lekcję do 14:20, a później może wrócę do domu, nagram Wam ulubieńców. Jeżeli nie, jeżeli coś mi innego wypadnie, no to na 17, nie, na 16 od razu jadę na korepetycję z matmy. Trzymajcie za mnie dzisiaj też kciuki mocno za ten sprawdzian z matmy. Będziecie też musieli trzymać go, za sprawdzian w piątek i później jeszcze we wtorek i jeszcze 15, nie pamiętam co to jest, ale w każdym razie wtedy też. Tak, możecie mi zazdrościć ilu? 5 sprawdzianów w ciągu 2 tygodni. A teraz, tak jak mówię, zbieram się. Poza matmą dzisiaj nic nie mam. No i zobaczymy, co będę robić. Już się nie mogę doczekać, aż założę moją świąteczną pościel, którą sobie kupiłam. Nie pokażę wam jej na razie. Ale zdradzę wam, że są fajne pościele w Tesco i w Netto. Nie wiem, czy u was jest Netto, pewnie tak. To zajrzyjcie tam, bo są naprawdę niedrogie, za około 50 zł. Znaczy nie pościele, tylko wiesz, ty wiesz, ty. Są poszewki na kołdry. Dobra, zbieram się, lecę. Pa, pa. Skończyłam lekcję i powiem wam, że to był ciężki dzień. Tak średnio się czuję. Początek dnia był słaby, później też i dopiero końcówka teraz była fajna. Pisałam ten sprawdzian z matmy. Już w ciągu dnia stwierdziłam, nie dam rady, trudno, nie pójdzie mi dobrze, ale usiadłam i zrobiłam wszystkie zadania. I zrobiłam je wszystkie dobrze, bo już sprawdziłam odpowiedzi, także jestem mega zadowolona i mam nadzieję, że będzie 5, że niczego tam się pani nie dopatrzy, no, więc jestem zadowolona. Czekam na parkingu pod szkołą na Patryka i jedziemy do restauracji na jakiś obiad, bo ja za godzinę mam korepetycję, więc mam jeszcze czas. Jedziemy coś zjeść.
I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. Open fire from the light till the mistletoe. And soon.
Cześć, już jestem w domu. Miałam korepetycję z matematyki, byłam, jak widzieliście, Na obiedzie. I widzieliście też tą świąteczną ciężarówkę Coca-Coli. Chciałam podejść bliżej, z drugiej strony, nie wiem, coś dla Was nagrać. Ale tam był taki korek, że sobie nie wyobrażacie. Ja mieszkam obok tamtego miejsca, gdzie ta ciężarówka stała. Dosłownie na pieszo 2 minuty. A jechałam stamtąd, wyjeżdżałam stamtąd z parkingu przez około pół godziny. To była jakaś masakra. Nikt nie chciał mnie wypuścić w ogóle, a jak pojechałam w drugą stronę, to właśnie tam stałam kolejne 15 minut. Teraz właśnie zrobiłam sobie chałkę z masłem. Uwielbiam chałkę z masłem. Po prostu nie wiem, czy wy też lubicie, dajcie koniecznie znać, bo ja uwielbiam. No i obejrzę sobie chyba zaległy odcinek Top Model, bo nie oglądałam ostatnio, bo się uczyłam w tym czasie. Oczywiście wiem, kto wygrał, ale chcę zobaczyć ten ostatni odcinek. I na szczęście na jutro nie mam nic do nauki, bo przełożyła nam pani sprawdzian, który miał być w piątek, przełożyła nam na wtorek, więc ja jestem tak szczęśliwa. W końcu trochę odetchnę od tej matmy i sobie odpocznę, więc dam wam znać, jak będę coś później robiła. Ja już po kąpieli. Posiedziałam, pooglądałam trochę vlogmasów. W sumie to sporo. I wyglądam, jakbym była jakaś ogromna, ale mam na sobie strój myszki Miki, który jest duży. Tu mam uszy, których na razie nie zakładam, bo mam koka i po prostu będzie to źle <laughs> wyglądało. Oglądałam vlogmasy i powiem wam, że vlogmasy to jest chyba moja ulubiona seria na YouTubie, bo są tak po prostu fajnie mi się robi, jak oglądam to. Szczególnie jak oglądałam teraz... Jezu, jak ja wyglądam. Oglądałam teraz vloga Zoelli, którą uwielbiam z całego serca. I jak ubierali choinkę, szukali tej choinki, otwierali kalendarze adwentowe i to, wiecie o co chodzi, w takiej radości, szczęściu, takim spokoju i to jest super, super czas w roku. A teraz chyba poczytam sobie książkę właśnie Zoelli, bo dostałam ją jakiś czas temu od rodziców, ta pierwsza część Girl Online. I zaczęłam czytać, tam doszłam chyba do 70 czy do 100 strony, ale no nie mam w ogóle czasu na to. A dzisiaj mam luźniejszy wieczór, więc chyba sobie po prostu to poczytam. Widzimy się rano, mam nadzieję, że jutrzejszy dzień i piątkowy będzie ciekawszy <laughs> niż dzisiejszy, ale tak to jest, tak jest szkoła, więc żegnajcie i do jutra. Pa, pa. Hej, vlogmas dzień trzeci. Powiem wam, że tak dzisiaj się źle czuję, że to jest jakaś masakra. I pewnie widzicie po mnie, bo po mnie od razu wszystko widać zawsze, jak coś mi jest. Muszę coś zjeść, wziąć jakieś tabletki przeciwbólowe, umyć głowę szybko Zrobię sobie herbatę i jakoś przeżyję ten dzisiejszy dzień. Chciałam Wam wspomnieć, jak widzicie, te vlogi z tygodnia nie są może jakieś mega ciekawe, za to w weekend będzie się dużo działo. Mam nadzieję, że Wam się spodoba właśnie piątek, sobota, niedziela. No i co, dobra, nie mam siły na razie mówić. Siedzę jeszcze w mojej myszce Miki, idę zrobić herbatę i zaraz chyba umyję głowę. Przyjechał do mnie Patryk po południu już po szkole i oglądaliśmy trochę nasz serial, zapomniałam Wam tego nagrać. A teraz leżę, bo na jutro nic nie mam i w ogóle mam na 9 i chyba kończę o 12, bo na ostatniej lekcji jest próba poloneza, ale Patryk nie może przyjść i jeżeli nie będę miała koleżanki do tańca, to chyba nie idę na to, więc wtedy skończę o 12:30, mając na 9, więc super. I wtedy jutro na pewno wrócę i nagram wam tych ulubieńców, bo już jest 3 grudnia, więc jeszcze tego 4 powiedzmy, że będzie okej. No więc naprawdę, ja wam ciągle gadam o tych porządkach, ale to musi być taki jeden dzień, kiedy ja usiądę i posprzątam wszystko na biurku, wszystko stamtąd zabiorę. Wysprzątam, szafę ogarnę, półki, po prostu wszystko, żebym już mogła wejść z moimi dekoracjami świątecznymi, żeby zmienić pościel, żeby odkurzyć wszystko, po prostu takie generalne porządki, bo mój pokój tego potrzebuje i ja się źle czuję teraz, bo chcę coś robić, ale nic nie mogę robić, bo bez sensu i właśnie prezenty urodzinowe jeszcze na tym biurku leżą. Urodziny miałam 14 sierpnia, <laughs> jest grudzień, ale to pomińmy. Dajcie znać, czy wiedzieliście o tym triku, że można tak przestawić Ten cypelek od puszki, że możecie włożyć tam słomkę i wam nie wylatuje. Ja się dopiero o tym dowiedziałam jakiś czas temu. Teraz już mi słomka nie wyskakuje. I może energetyk to nie jest zbyt dobry <laughs> napój świąteczny, ale słomkę mam taką różową. Oj! Taką w różowe paski jeszcze z tamtego roku. Więc powiedzmy. Chciałam wam jeszcze powiedzieć, że mój kalendarz już został wysłany, więc trzymam kciuki, żeby był już jutro, bo tak mnie zazdrość zżera, jak widzę u Agnieszki i u Ali. Ja dam wam linki oczywiście na dole do dziewczyn, że już one mają swoje kalendarze i najgorsze jest to, że widzę, co jest w tym kalendarzu, bo jest ta sama wersja kolorystyczna, więc wiem, że już były dwie rzeczy. Jeżeli dostanę go jutro, no to czekajcie, to jutro będzie czwarty, więc będę miała 4 rzeczy już do otwarcia i nie mogę się doczekać, ale szkoda, że 4 dni mi przepadły. Muszę też kupić kalendarz czekoladowy. I tak, albo dobra, to porozmawiamy o planach na jutro, powiem wam jutro, albo w ogóle wam nie powiem i tylko będziecie to widzieli. Ale już nie mogę doczekać. Dobra. Najlepsza vlogerka wszechczasów, naprawdę. Nie nagrywałam dla was nic przez jakiś czas, ale już leżę w łóżku, wykąpałam się. Jeszcze nie zmyłam makijażu, ale spokojnie zmyję. No i będę zaraz szła spać. Ogólnie dzisiaj mam zły dzień, źle się czuję. Wieczór był przez chwilę lepszy, ale później znów popsuł mi się humor. Mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Widzimy się jutro. Dobranoc. Cześć. Vlogmas dzień czwarty. Słuchajcie, ja zaraz wychodzę do szkoły, jest 8:33. Za chwilę dosłownie muszę wychodzić, ale najpierw chcę wyprostować włosy, bo dzisiaj są okropne. Ja ich nie prostuję zawsze, no, nie wiem, po myciu albo na drugi dzień, jak wieczorem umyję, to nie zawsze je prostuję, ale dzisiaj są po prostu straszne, wyglądają okropnie. Zobaczcie, w ogóle na żywo jeszcze są takie napuszone, brzydkie, więc szybko chcę je wyprostować. Zaraz wychodzę do szkoły, tam stoi moja furka i odezwę się do Was jakoś o 12:40, coś takiego, 30, jak skończę lekcję i będę jechała do domu, także miłego dnia. Skończyłam właśnie lekcję. Te snapy, Boże, filmy z samochodu, z parkingu to chyba będzie jakaś nasza nowa tradycja.
Ściszę trochę. Jednak skończyłam o 13:25, bo była... Hej. Była próba poloneza. Tak się cieszyłam, że wcześniej kończę, a powiem wam, że jestem tak śpiąca, że najchętniej bym się położyła i spała do wieczora. Albo do rana najlepiej. Teraz nie wiem, co jeszcze robię, ale tak jak mówiłam, dzisiaj wam nagram ulubieńców, więc jak to oglądacie, to już pewnie ci ulubieńcy, no na pewno już będą wtedy na kanale. No, więc jadę. Jestem taka głodna i tak mi się pić chce, a już nic nie mam. Zapomniałam wam też powiedzieć, że pani oddała sprawdziany z matmy i dostałam piątkę, więc ale syf. Więc jestem tak szczęśliwa. Jestem tak szczęśliwa, naprawdę, bo ostatnio ta moja nauka w ogóle się nie opłacała, ale w końcu miałam 19 na 20 punktów ze sprawdzianu, więc super. Nagrałam już ulubieńców, złapałam się na całkiem dobre, o nie patrzcie tam, na całkiem dobre światło, więc teraz wam ich szybko zmontuję i dodam. I mam nadzieję, że film wam się spodobał tak jak te, które będę dla was teraz nagrywała. I no, więc czas na montaż. Dostałam już mój kalendarz i otwieram. I będę musiała od razu 4 okienka naraz otworzyć. Mówią, że strasznie ciężko się...
Nie, nie powiedziałaś tam tego na nagrywaniu.
Czego?
Że wiesz, że będzie w trzech rzeczach. To będzie w czterech rzeczach.
A, no bo wiem, co będzie w 4 rzeczach, bo dziewczyny nagrywały, ale mi to strasznie łatwo odchodzi. A wszystkie mówiły, że jest masakra, jak widziałam na filmach. To mi jakoś łatwo poszło. Może to jest specjalny, bo kupiony z miłością, prawda, misiu?
Ale smaczna kulka.
Pierwszy to jest lakier czerwony. I druga to jest taka pomadka. Tutaj jest strasznie słabe światło, więc nie wiem, czy w ogóle będzie widać jej kolor. Na białym tutaj. Nie, to nie widać. Będę musiała wam pokazać to w domu. O, tak najprościej chyba. Pomadka wygląda w ten sposób. Ona nie jest matowa, tylko taka właśnie kremowa, ale bardzo ładna. A tu jest rozświetlacz, który właśnie widziałam dzisiaj u Agnieszki. No i znowu tego nie wyciągnę. Dobra, na razie nie będę tego wyciągać, ale on jest taki i faktycznie jest strasznie taki fioletowy. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał na skórze, ale mogę wam nagrać test tych kosmetyków z tego kalendarza, więc jeżeli chcecie, to piszcie pod tym filmem. To na bieżąco mogę coś takiego nagrywać.
I to jest róż. Ładny bardzo. Ale on też jest z drobinkami, z tego co widzę. No więc to są wszystkie moje okienka na dzisiaj i tak. W końcu mam ten kalendarz.
Park in the garage and I'll see you in 3 hours. I know the drill.
Hejka, jestem w domu. Widzicie, ja mam ogólnie hybrydę, którą zamalowałam, bo zaczął mi odbarwiać się jakoś lakier, nie wiem, zaczął zmieniać kolor. I mam czarny, ale ten czarny tak strasznie mi popękał. I nawet tutaj na środku, na paznokciach, nie wiem, czy jesteście to w stanie zauważyć. Więc może to zmarzę, już mam odrost straszny, muszę zrobić nową hybrydę. I nie wiem, może zdecyduję się na ten czerwony. Kończyłam i przypomniało mi się, dlaczego ja chodzę na paznokcie do kosmetyczki. To jest takie pracochłonne. Tak nie lubię już tego robić. I zawsze się gdzieś ubrudzę, zawsze gdzieś dotknę, zawsze coś nie wyjdzie. I znowu mam takie długie te pazury. A jak robiłam, to właśnie miały być króciutkie. Specjalnie dlatego zmieniłam kształt, to znowu są takie wielkie. <laughs> Masakra, nie chcę już tych paznokci, ale wolę to niż malować, bo to było straszne. Aha, i w końcu nie pomalowałam tym lakierem, bo mam pod spodem inny i po prostu nie chciał tego przykryć, więc zdecydowałam się tradycyjnie na Nails Inc. London w kolorze 403 Victoria. I to jest taki kolor, to jest taki burgundowy, tak to się nazywa, nie znam się na kolorach. Ja bym powiedziała, że to jest ciemny bordowy. No jak już maluję paznokcie, to zazwyczaj tym lakierem właśnie. Dobra, idę montować vloga. Patryk mi kupił ostatnio taki jogurcik Krabo w smaku waniliowym z takimi drażetkami. Powiem wam, że to mi się kojarzy strasznie z jakimś przedszkolem. Kiedyś się jadło takie rzeczy, ale szczerze mówiąc to zgłodniałam, ale już nie chcę robić nic do jedzenia, bo obudzę mamę. A już nie chcę dzisiaj budzić, jest piątek, niech odpocznie, więc jem serek. Słuchajcie, zmontowałam vloga i początkowo materiału miałam prawie 40 minut. Naprawdę 39 minut materiału z 3 dni, więc stwierdziłam, że nie ma opcji, żebym dała radę wcisnąć jeszcze sobotę i niedzielę, gdzie w ten weekend idę i do kina, i na kolację, więc postanowiłam nagrać oddzielnego vloga właśnie z weekendu, więc to moje postanowienie o vlogach 2 razy w tygodniu raczej się nie uda, bo tego materiału jest po prostu za dużo. Także zobaczymy, jak to będzie. Na razie po prostu powiem Wam tyle, że Że zobaczymy, jak będę miała materiał. Jeżeli będę go miała w danym czasie więcej, to po prostu dodam vlog częściej, vlogi częściej. Jeżeli będę miała materiału mniej, to wtedy będę dodawać rzadziej. No, więc teraz się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że nie zanudziłam Was swoim nudnym tygodniem szkolnym. A teraz zmykam już zmyć makijaż i spać. I dobranoc. I do następnego vloga. Zobaczymy, kiedy dam. Może w poniedziałek. Także dobranoc. Mua.